Czołem wszystkim, Rafalski mnie porzucił i sam przyjechałem na premierę, prezentację nowej marki w Polsce, Kove, czyli nie będziemy ukrywać i trzymać wszystkich w niepewności, marka jest chińska.
Tak jest, dokładnie. Wręcz się tym szczycą, że są z Chin, natomiast mimo stereotypu chińskiego produktu wprowadzają produkt w pełni jakościowy. W oparciu o komponenty znanych i rekomendowanych producentów, na tym budują swoją markę.
Bo co ciekawe, tak jak widzieliśmy na prezentacji, markę tworzą absolutnie motocykliści, byli zawodnicy motocyklowi i te ambicje sportowe w tej marce są bardzo mocne.
Dokładnie tak. Cała wizja marki jest taka, aby tworzyć produkt po to właśnie, aby pokonywać zawody, tak, czyli startować.
Plany są ambitne, ponieważ pan właściciel, tak? Czy to jest właścicielem?
To jest właściciel, założyciel marki.
Założyciel marki.
Tak jest.
Założyciel marki twierdzi, że w ciągu 5 lat będą w pierwszej piątce w Dakarze. W Dakarze już mieli swoje pierwsze doświadczenia i ukończyli, co ważne, rajd ze wszystkimi swoimi motocyklami i na najwyższym pozycji 46. Łatwo zapamiętać, wiadomo dlaczego.
Tak jest. Z kolei plan na kolejny rok to jest być w pierwszej dwudziestce. Także plan jest ambitny, realizowany zapewne krok po kroku. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Przyjrzałem się tym motocyklom i rzeczywiście ma się takie poczucie, że tutaj się komuś chciało troszeczkę. Ja jestem oczywiście bardzo sceptyczny do wszelkich marek chińskich, ale z kronikarskiego obowiązku, jak to mówię, przyjechaliśmy, popatrzyliśmy. Motocykl bardzo ciekawy. Ten, przy którym stoimy, jest to wersja replika Dakarówki, prawda? I jeszcze jest w trakcie homologacji pojazd.
To jest wersja... Dokładnie tak. To jest w zasadzie wersja regular, więc to nie jest 1 do 1 replika tej, która jeździ w Dakarze, bo to by była wersja Pro. Natomiast wersja regular to jest sprzęt, który na chwilę obecną homologacji nie ma. Będzie ją miał między styczniem a lutym. Natomiast jest to wersja faktycznie, która do takich normalnych przejazdów, do normalnych lokalnych rajdów jak najbardziej się nadaje.
Super, dobrze. Teraz powiedz mi bardzo krótko o portfolio marki, bo będzie dostępnych kilka modeli od przyszłego roku. Wiem, że dopiero budujecie sieci i macie ambicje, żeby być w każdym województwie, przynajmniej z jednym dealerem. Natomiast czego mogą oczekiwać klienci, jeśli chodzi o motocykle Kove?
Przede wszystkim tego, że marka Kove wprowadza portfolio pełne. Czyli zaczynamy od 125, przechodzimy przez 450 czysto hobbystyczną, Czy to właśnie taką rajdową, czy może sportową, która też będzie dosyć ciekawą pozycją, a kończywszy na dużym sprzęcie wyprawowym, czyli 800X. To jest praktycznie pełna gama motocykli.
Żeby jeszcze tak uporządkować, nie są to tylko motocykle offroadowe, są to też jak najbardziej motocykle szosowe w ofercie.
Dokładnie.
Cenowo jak się plasujecie?
Gdybyśmy zrobili przedział, zaczynamy od 15 900, kończymy na 42 900.
Za 800.
Za 800. Tak.
Ale 800 jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma, natomiast warto tutaj powiedzieć, że cała gama motocykli będzie dostępna do pierwszej połowy przyszłego roku.
Super, w Mediolanie jesteście.
Będziemy.
Wielkie dzięki, do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.